Cześć, z tej strony Przemo. Jeżeli tu jesteś, to na pewno interesuje Cię dobór odpowiednich podgrzewanych manetek do swojego motocykla. Dobrze trafiłeś, zapraszam do oglądania. Oto modele, z których będziemy wybierali manetki akurat do Twojego motocykla. Ford Sports, Touring, Adventure. Tutaj mamy ATV, czyli do quadów, oraz Cruiser, czyli do chopperów. Jeżeli chcesz dobrać odpowiednie manetki do swojego pojazdu, musisz odpowiedzieć na następujące pytania. Po pierwsze, dobieramy do motocykla czy do quada? Jeżeli do quada, to Twój wybór został właśnie zawężony. Podgrzewane manetki Hot Grips ATV przeznaczone do quada. Z racji tego, że posiadają lewa i prawa manetka tą samą średnicę 22 mm. Dodatkowo można do nich podłączyć podgrzewany kciuk, ale uwaga, nie ma go w zestawie, czyli ATV nam odpadają. Jeżeli dobieracie manetki do motocykla, to mamy dwie grupy. Średnica kierownicy 22 mm oraz 1 cal, czyli coś ponad 25. Jeżeli są to motocykle typu chopper, najprawdopodobniej potrzebujecie grubszej manetki z większą wewnętrzną średnicą i dodatkowo ona jest zakończona takim chromem. Ten chrom można odkręcić i wymienić. W pudełku jest jeszcze inna wersja kolorystyczna tego chromu. Takie manetki dodatkowo mają jeszcze adapter na rolgaz. Nie jest on wymagany, jedynie w niektórych motocyklach Hondy czy Harley'a ten adapter należy zastosować. Jeżeli macie jednak kierownicę 22 mm, to wybieracie spośród Sports, Touring oraz Adventure. Czym te manetki się różnią? Otóż różnią się bieżnikiem, ale przede wszystkim różnią się całkowitą długością. Jeżeli chodzi o Adventure, to są to najdłuższe manetki. Przeważnie znajdują one zastosowanie w dużych, ciężkich motocyklach, takich szosowych. Najbardziej popularnymi manetkami są manetki Touring o całkowitej długości 120 mm, na przykład idealne do Transalpa czy do DL-a. A później mamy Sportsy, które mają 123 mm. Każdą z tych manetek można przyciąć. Sportsy nominalnie mają 123 mm, możemy je przyciąć na 114 mm. Przycinamy do tego fragmentu, czyli do końca bieżnika. Dodatkowo Sportsy mają taki najbardziej szorstki ten bieżnik, który ma zapewniać jak najlepszy chwyt. Aczkolwiek w rękawicy motocyklowej nie robi to raczej jakiegoś większego znaczenia. Jeżeli chodzi o touringi, to mają 120 po przycięciu do tego miejsca na 110. I to jest coś takiego pomiędzy Adventurami a tutaj Sportsami. No i Adventure'y, najdłuższe manetki, które mają 132 mm całkowitej długości, a po przycięciu muszę się podeprzeć 122 mm. Można dociąć je do tego miejsca.
To już wszystko. Jeżeli Ci się podobał materiał, to oczywiście zostaw łapkę w górę. Możesz śmiało komentować, pytać. Postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć w komentarzach. A jeżeli Ci się jeszcze podobało, no to oczywiście możesz zostawić subskrypcję, będzie mi niezwykle miło. Trzymajcie się ciepło, cześć!